Dzień dobry, nazywam się Joanna Kudła, jestem ze szkolnej telewizji Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Strzelinie. Co skłoniło Pana do założenia zespołu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku?
Co skłoniło? No przede wszystkim miłość do muzyki. Miłość do muzyki, do, do koncertowania. No, wtedy mieliśmy po szesnaście lat, także każdy młody ma takie jakieś zainteresowania i ciśnienie. Myśmy wymyślili sobie muzykę. No i tak to dzisiaj jeździmy.
Czy lubił Pan towarzyszyć swojemu ojcu w trasach koncertowych?
Jak najbardziej. Pamiętam właśnie dużo, dużo wyjazdów i, i to były inne czasy, bo to były lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte. Wtedy, wtedy to było całkiem inaczej. I, ale podobało mi się właśnie koncerty, jeżdżenie i, i cała ta otoczka muzyczna.
Nazwa Pana zespołu, cree, to nazwa plemienia indiańskiego. W jaki sposób utożsamia się Pan z nimi?
W jaki sposób się utożsamiamy? No przede wszystkim walczymy tak, jak oni walczyli. <laughs> W sensie duchowym, może bardziej już teraz. I, i, i też takie różne te inspiracje, wolność i tego typu.
Dlaczego nie jest Pan wokalistą Dżemu?
Bo jestem wokalistą cree. <laughs> Nie, Dżem po prostu... Mój ojciec był wokalistą, także ja bym go na pewno nie chciał zastępować i tak dalej. To jest taki temat zamknięty w sumie, z szacunku dla, dla niego.
Jakie są Pana ulubione zespoły?
No dużo, bardzo, bardzo dużo. No głównie cały, cały rock'n'roll lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Rolling Stones, Pink Floyd, Free, Eric Clapton, Led Zeppelin, Jimi Hendrix, można jeszcze wymieniać.
Czy słucha Pan swoich utworów w wolnej chwili?
Znaczy to z naszymi utworami jest tak, że jak w trakcie nagrywania na przykład płyty i tak dalej, no to słuchamy tego może paręset razy już tak, tak dużo, że, że potem już po prostu jakoś, no jeszcze gramy to de facto co tydzień, także, tak, także już to trosz, troszeczkę mniej, aczkolwiek czasem gdzieś u kogoś coś. To tak, no.
Inspiracją dla Pana taty był ruch hipisów. Czy dla Pana również?
Czy, czy się, no ja się nie utożsamiam właśnie z hipisami jakoś, nie wiem, aczkolwiek no wiadomo, że i wolność i, i te rzeczy ja, jak najbardziej.
Czy zgadza się Pan z twierdzeniem, że jest skazany na bluesa?
Czy ja jestem skazany na bluesa?
Mhm.
Jak ktoś tak stwierdził. <laughs> Czy ja wiem? Może tak. Po części też trochę na pewno. No, no wybrałem taką drogę, wy-, wybrałem tą muzykę. Czasem jest ciężko, czasem jest przyjemnie, łatwo. Takie jest życie. No.
Natalia Kukulska wykonała utwór Matki, wykorzystując nagranie z jej głosem. Czy myślał Pan o nagraniu utworu ojca śpiewając nim?
No nie myślałem, ale fajny pomysł mi podsunęłaś. Być może by się udało coś takiego zrobić. Fajnie by było.
Jak wspomina Pan szkolne czasy?
No, no przede wszystkim co? No. To były fajne momenty, no. Człowiek był młody i, i ka-, każdy jakby wraca czasem do tych lat szkolnych, no. Jak najbardziej. No.
Czy może nam Pan powiedzieć, co tak tam się kręci?
No to jest bardziej pytanie do naszego klawiszowca, ale to jest urządzenie pod tytułem Leslie, głośnik obrodo-, obrotowy, który współpracuje z klawiszami Hammonda. Także duża kolumna obrotowa.
Dziękuję za rozmowę i życzę dalszych sukcesów.
Dzięki serdecznie. Serdecznie chciałem pozdrowić zespół szkół ogólnokształcących w Strzelinie, Sebastian Riedel, zespół cree.